Siemanko, e, witajcie w kolejnym vlogu. E, dzisiaj jest piątek, e, majówki początek. Dzisiaj wybieramy się na zawody, już, e, już jedziemy, mm, ponieważ zawody są w Więcborku, więc e, to kawałek od nas. E, dzisiaj się pakujemy, dzisiaj jedziemy, jutro i w niedzielę e, są starty. Mm, No i tak, bardzo się cieszę, że, że w końcu zaczyna się sezon motocrossowych e, rozgrywek Pucharu Polski. E, bardzo się cieszę również, że znowu e, wróciliśmy na YouTube'a. E, ostatnio pochłonęła mnie w całości nauka i studia, dlatego e, nie było e, tyle czasu, e, aż tyle czasu, żeby móc e, nagrywać, e, montować i, e, i oddać się temu w pełni. Jednakże mm, wydaje mi się, że to, co już najtrudniejsze, to za mną. No i co? No i teraz mam nadzieję, że regularnie będziemy, będą, będziemy dodawać jakieś filmiki. Też piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Już y, coś wiemy, y, na co, na co jesteście chętni. Mm, no i tak, a my zaczynamy się pakować y, i startujemy do Więcborka.
Cześć. Powoli zaczynamy pakowanie, ale jeszcze chwilę przed tym opowiem Wam o motocyklu Hani. To jest Yamaha Y Z sto dwadzieścia pięć, model dwa tysiące dwudziesty trzeci. Motocykl jest, e, właściwie seryjny, poza kilkoma małymi detalami, takimi jak widać, jest zmieniony pokrowiec na, e, One Gripper. Mamy to we wszystkich naszych motocyklach. Świetnie, e, świetnie trzyma i wytrzymuje właściwie cały sezon, więc warto zainwestować w taką rzecz. E, e, co tam dalej? Z takich kilku detali Haniutka ma zamontowany dekielek karbonowy Gytra. Zrobiliśmy specjalną osłonkę ramy, ponieważ, e, Haniutka mocno wyciera, e, tą część. Zapraszam z drugiej strony. Oczywiście automat startu, e, firmy Zeta. Do każdego motocykla ustawiamy na odpowiednią wysokość. Troszeczkę inaczej w naszych motocyklach, e, w dużych pojemnościach, inaczej w motocyklu Hani. E, wydech Gytra razem z, z końcówką. W tajemnicy mogę Wam powiedzieć, że to, e, dla Yamahy robi ten wydech firma H G S, więc wszyscy go znają.
Nowa e, opona M X czternaście od Dunlopa. Wydaje mi się, że świetnie się sprawdzi na więcborskich piaskach. Różni się od starego modelu tym, że jest dużo sztywniejsza i e, szczególnie w dużych pojemnościach e, ten bieżnik mniej się wygina i wrażenie jest, że ten motocykl naprawdę przyspiesza trochę chętniej. Podejdziemy jeszcze do mojego motocykla, pokażę Wam, e, jakie zmiany, e, jakich zmian ja dokonałem w moim motocyklu. E, oczywiście cała okleina od firmy NoMoto. E, pokrowiec, jak już wcześniej wspominałem, od One Gripera. Wszyscy mamy takie pokrowce. E, opona M X czternaście od Dunlopa, łańcuch e, D I D, zębatka Sunstar, przednia tarcza e, od Brakinga. Jest to jeden z droższych, właściwie najdroższy model z Brakinga. Jeśli chodzi o zawieszenie, jest właściwie, właściwie seryjne, setting jest niezmieniany. Mam troszeczkę większy poziom oleju i specjalne stopery semifaktory, które można kupić z Kayaby. To są takie podpórki sprężyn z mniejszymi otworami, które troszeczkę zmniejszają przepływ tego oleju i na, na skokach, tak powiedzmy od połowy zakresu, ten motocykl robi się troszeczkę twardszy, gdzie przy, przy szybkiej jeździe no, sprawia, że jest bardziej, bardziej progresywny. Z takich małych detali zamówiłem sobie jeszcze czarną sztycę tylnego amortyzatora. Nie wpływa to za bardzo na prędkość jazdy, ale chciałem mieć i cieszy oko. Jestem bardzo zadowolony z mojego motocykla, ponieważ jest to naprawdę bardzo uniwersalna maszyna. Może być zarazem bardzo mocna, jak i bardzo łagodna. Posiada wiele map, które można zmieniać, także z kontrolą trakcji. Ostatnio testowałem, testowałem różne mapy, testowałem mapę z kontrolą trakcji i kontrola trakcji w tym motocyklu działa tak, że ten motocykl robi się naprawdę bardzo łagodny. Można go porównać do motocykla enduro. Ta kontrola trakcji jest dwustopniowa. Można włączyć tak jakby tylko na, na połówkę lub całą, co zaleca producent. Jest to do wyboru tylko, tylko na jednej mapie, na standardowej mapie.
I po wybraniu tej kontroli trakcji motocykl staje się naprawdę przyjazny i mniej męczący, więc na, na takich twardych torach, gdzie są kolejny, gdzie tor jest bardzo wymagający, to ta kontrola trakcji się sprawdza. Czy będę jechał na tym Więcborku? Jeszcze nie wiem, zobaczymy, potestuję sobie na treningach dowolnych.
Okej, zanim pojedziemy na zawody, trzeba przygotować sobie gogle. Gogle na ten moment są w stanie mocno średnim, ponieważ na, na ostatnich zawodach, w których byliśmy, na których byliśmy w Bartoszycach, pogoda była taka sobie, ponieważ cały czas była lekka mrzawka, co sprawiło, że potrzebowałam je-, jeździć w rolowach. Rolofy na ten moment wyglądają tak. Są to rolofy firmy Scott. Dla mnie niezawodne gogle. Zawsze od samego początku wybieram Scotty. No i teraz mam Scotty Prospekty Roll-Off. No więc tak, przygotowujemy je, doprowadzamy do, do porządku. No i takim sposobem gogle są już gotowe i przygotowane na wyścig. Jeszcze tylko druga para i jestem gotowa.
Jesteśmy w trasie, lecimy do Więcborka. Jak już wcześniej wspominaliśmy, straszne korki, bo wszyscy jadą na majówkę, każdy chce być najwcześniej. I trochę nam się przedłużył wyjazd. To, co powinno trwać godzinkę, jechaliśmy dwie i pół godziny. Więc może jeszcze będziemy po widoku, chcielibyśmy zobaczyć tor, jak wygląda. Ja to byłem w zeszłym roku, ale Łukasz chyba opuścił rundę Pucharu Polski, więc pewnych, pewnych zakamarków toru nie widział. A zrobili takie nowe fale, takie muldy, które trzeba, można skoczyć. Nie należą do najłatwiejszych, bo mi się udało, mogę policzyć na palcach, ile razy mi się udało skoczyć te muldy w przeciągu całych zawodów.
No jestem ciekaw, jak to wygląda. Także, ale w ogóle lubię ten tor. I dobrze, że jest taki podobny jak u nas tor treningowy. Także będziemy cisnąć.
Tankujemy paliwko. Od razu biorę sobie olej do dwusuwa, żeby wlać do Hani, żeby nie zdarzyło się tak, że zapomnę.
Na dziesięć litrów benzyny muszę wlać dwie i pół setki oleju.
W naszym przypadku.
siedemset pięćdziesiąt.
Chyba już, ale nie
Bardzo dobre oleje do dwusuwów charakteryzują się tym, że zostawiają mało nagaru, no i oczywiście dobrze smarują. I to jest właśnie jeden z takich olejów, które można zaliczyć do tych najlepszych. No i dojechaliśmy. Po długiej podróży jesteśmy w pięknym, na pięknym obiekcie w Więcborku. Nie mogę się doczekać jutra.
Jesteśmy po pierwszych wyścigach. Eee, przebiegły bardzo dobrze. Ja miałem wspaniałą walkę z Maćkiem Zdunkiem. Zmienialiśmy się wiele razy e, do samego końca i udało mi się Maćka kiwnąć na ostatnim kółku i wygrałem wyścig. Łukasz był trzeci, a Haniutka w swojej klasie w pierwszym wyścigu była czwarta. Po też bardzo dobrej jeździe. Witamy w kolejny dzień zawodów. Mamy piękną, słoneczną niedzielę, chociaż jest dosyć zimno. Wczorajszy dzień całkiem udany. Pierwszy wyścig, jeśli chodzi o mnie, był wygrany. Drugi wyścig przyjechałem drugi za Maćkiem Zdunkiem, Łukasz był trzeci, ale taką mieliśmy niespodziankę na mecie. Niestety ja z Maćkiem skoczyliśmy na żółtej fladze i zostaliśmy cofnięci o dwa miejsca. Tym sposobem wyniki zupełnie się zmieniły. Łukasz wskoczył na pierwsze miejsce podium. Ja skończyłem zawody na drugim miejscu, a Maciek Zdunek na trzecim. No cóż, zdarza się. Jak zauważyliśmy tą flagę, po prostu wyhamowaliśmy ile mogliśmy. Przepisy są takie, że koła nie powinny się oderwać od ziemi. Skoczyliśmy tam do połowy skoku i zostaliśmy cofnięci. Wczoraj było troszkę mniej materiału, ponieważ Hania też się z nami ścigała, a ona jest tam z drugiej strony i kręci. Dzisiaj postaramy się nakręcić trochę więcej materiału. No właśnie, Hania. Hania wczoraj zrobiła wynik życia i stanęła na trzecim stopniu podium w Pucharze Polski w klasie M X Kobiet.
Zobaczymy, jak dzisiaj przebiegnie rywalizacja. Tak jak już wspomniałem, nagramy dla Was trochę więcej materiału, ale chciałem Was także zaprosić na stronę M X Poland, gdzie możecie zobaczyć wyścigi live. Live one są dzisiaj, Wy sobie obejrzycie powtórkę, ale jest to bardzo fajnie pokazane.
Damy link w opisie.
Link będzie w opisie. Tu, tu, tu. Hania, Hania gdzieś wrzuci.
Tam.
Tam, tam Hania wrzuci link. Zobaczcie, jaka kolejka do odbioru technicznego.
Nie ma miejsca na padoku, za mały padok tu mają.
Tutaj odbywa się kontrola techniczna, gdzie sprawdzane są motocykle, kaski oraz ochraniacze zawodników. Sprawdzany jest atest kasku i czy ochraniacze spełniają wymagania.
No i motor to spełnia wymagania.
No jeśli chodzi o motocykl, sprawdzane są hamulce, luzy w kołach, to co można sprawdzić tak na szybko, czy są całe klamki, czy nie są kulki obłamane, to wszystko waży na bezpieczeństwie.
Siemano.
Cześć wszystkim, jestem Bartek Jaworski. Przyjechaliśmy dzisiaj na pierwszą rundę Pucharu Polski do Więcborka. Mam nadzieję, że będzie dobre ściganie. Ja startuję w klasie M X Junior. Trzymajcie kciuki, dziękuję.
Cześć, jestem Kuba Pućkowski. Ostatnio startowałem na Mistrzostwach Europy, dzisiaj jesteśmy w Więcborku. Warunki są bardzo dobre. Przygotowali bardzo dobrze tor organizatorzy, kamery są, wszystko jest, więc będzie ogień.
Jesteśmy już po treningach. Po treningach kwalifikacyjnych. Ja zająłem czwartą pozycję, Łukasz będzie startował z szóstej bramki, jako szósty będzie wjeżdżał i wybierał sobie pole. Jeśli chodzi o mnie, to jechało się trochę sztywno. Nie wiem, chyba po prostu nie, nie byłem jeszcze rozgrzany.
E, tor jest bardzo fajny, ale widać, że zostały wczorajsze dziury gdzieniegdzie i na pewno będzie, będzie bardzo wymagający, a stawka dzisiaj jest mocna. To nie to, co w klasie Masters było nas trzech do ścigania. Tutaj będzie nas większa grupa na, na równym poziomie, ale jestem dobrej myśli.
Hej, witam wszystkich. Czuję się super, lecz mam problem z przedramionami, strasznie mnie zabija i nie wiem, co jest. To jest taki mój kłopot, a tak to jest fajnie, tor przygotowany super i myślę, że będzie dobra zabawa.
Cześć, jestem Janek, jesteśmy na pierwszej rundzie Pucharu Polski w Więcborku. No i podar mi no. Jesteśmy na pierwszej rundzie w Pucharze Polski w Więcborku. Jest piękna dzisiaj pogoda, dzisiaj pogoda dopisała. Dobrze tutaj jest, dobrze chłopaki robią, cały tor tutaj nam wyrównali na dzisiejszy dzień. Tor jest bardzo fajny, ślady się już porobiły, dziurki też już są, jest bardzo fajnie, udało mi się wykręcić trzeci czas i jest bardzo pozytywnie.
Pyszne. Cześć, jestem Wiktor. Jeżdżę motorem. Dzisiaj debiut w klasie Open. Całkiem nieźle, wbiłem się pomiędzy tych o tutaj gagatków kędzierskich. A, no co by tutaj dużo mówić. Czas, żeby szli na emeryturę, bo mi tu przeszkadzają. Będzie dużo łatwiej. Bardzo ich lubię, ale niech już sobie dadzą spokój z tymi krosami. Dla zdrowotności, bo jeszcze w krzyżu łupnie, kurna, raz, drugi, po chłop. A tu mój trener Denis. Denis jest... Denis to jest szef.
Jestem przed startem, obserwuję właśnie najszybszych polskich juniorów. Na czele Bartek Jaworski. Ostatnim rzutem na taśmę próbuję podpatrzeć jakieś fajne ścieżki. Będziemy mieli zaraz okrążenie zapoznawcze, ale nie zawsze, nie zawsze tak wszystko dobrze widać. Czasem lepiej popatrzeć na młodszych, zdolnych kolegów.
Cześć wszystkim, Szymon Staszkiewicz z tej strony. Jesteśmy na pierwszej rundzie Pucharu Polski. Właśnie czekamy na start pierwszego wyścigu klasy Open. W tym momencie ścigają się chłopaki z juniorów. Tor wygląda wyśmienicie, warunki pogodowe dopisują, także idealne warunki na ściganie, na zawody. A tymczasem co, no trzymajcie za nas kciuki, żeby wszystkim poszło dobrze, bezpiecznie i chyba tyle.
Jesteśmy po pierwszych wyścigach z małymi przygodami. Na starcie wysypaliśmy się jak domino, zobaczycie pewnie na filmie. No i skończyło się to dziurawą chłodnicą. Ukończyłem wyścig na piątej pozycji. Łukasz ukończył na czwartej pozycji. I plan jest taki, mamy dziurawy jeden kanał. Zaślepimy, zaślepiamy na dole, zagniotę ten kanał. Zagniotę jeszcze dla pewności dwa obok, ponieważ nie wiem, czy są uszkodzone. Wydaje mi się, że tylko jeden. Także zaślepione będą na dole i zaślepione będą na górze. Do tego dołożymy troszeczkę kleju i mam nadzieję, że obgonię kolejny wyścig. Motocykl nie stracił zbyt dużo płynu, bo zostało jakieś pół litra, więc to jest e, niegroźne dla silnika. E, I jestem dobrej myśli na drugi wyścig. Przed nami drugi wyścig. Ostatnim rzutem na taśmę zjem jeszcze żelka energetycznego. Pomaga to troszeczkę jeszcze się naładować energią, nie obciążając żołądka. Także między wyścigami jemy to, co możemy. Makaron, ryż, co tam, co popadnie. A przed samym wyścigiem jeszcze warto zawsze zjeść taki żelek. Zostało mało czasu, więc się sprężam.
Jesteśmy już po zawodach, relaksujemy się we Władysławowie. Mogłoby być trochę cieplej, ale nie ma co narzekać. Ostatnie wyścigi przebiegły całkiem dobrze. Ja zaliczyłem holeshot w klasie Open, skończyłem wyścig na trzecim miejscu. Jest też nasz kolega Johnny, poznaliście go w naszym poprzednim vlogu. E, jak tobie, Johnny, poszło?
A ja się pochwalę, bo też mi się udało zaliczyć jednego holeshota w drugim wyścigu. W pierwszym wyścigu prawie też był holeshot, ale niestety albo stety Bartek był szybszy ode mnie i wygrał ze mną start, ale na szczęście byłem drugi. I obydwa wyścigi przeszły mi bardzo spokojnie. No, podsumowując, wyścigi poszły po, po myśli. Obydwa wyścigi na drugim miejscu ukończone na spokojnie, z dużą przewagą.
Nie wszystkim poszły po myśli.
<laughs> Niektórzy walnęli front flipy. Zuzinka zrobiła front flipa i skończyła na, sko- zakończyła na pierwszym kółku drugi wyścig.
I, zako- i zakończyła na pierwszym kółku.
Eee, co więcej?
No, życzę nam udanego wypoczynku.
Następny przystanek już w ten weekend w Strykowie. W niedzielę odbędą się tam Mistrzostwa Strefy Centralnej w motocrossie i nie może Was tam zabraknąć.
Czy prawda to można tak strzelać? Nie, da się. Prawda?